Siemano, z tej strony oczywiście Lok, a to jest moje miasto. Szybkie. <laughs> Witam w moim mieście. Idealna kopia z legendy Notcha. I właśnie to chciałem wam pokazać. I teraz wracamy na testowy świat. Okej, co by dzisiaj zrobić? Stojaku do kamery, powiedz coś.
Dobra.
Cicho bądź, stojaku do kamery, masz powiedzieć, co mam budować.
Buduj to, tego kaktusa, który tam był.
Jakiego kaktusa?
Daj, pokażę, a ty potrzymaj kamerę. Dobra, ja przecież...
Tylko szybko. Krótkie. Albo nie, nie ma. Cięcie? Czy nie?
Nie.
No to nie. To jest farma melonów.
Tak?
Tak.
Mogę? Wejść?
Możesz. To jest automatyzowane. Wiem, potrzymaj stojaku do kamery, trzymaj kamerę. I zabierz się ze mnie. Kurde, nie włączaj cheatów. Yy, pokażę mojego może eksper, yy, tego escape'a. Zabierz rękę z mojej ręki. Galale. No, wywaliło mnie z Minecrafta. Cięcie. Tak się robi cięcie. I trzymaj dopóki...
Zresetuj kompa, żeby się nie ścinało.
Daj, daj spokój! Głupi stojak do kamery. Kupię sobie lepszy. Kacper! Znaczy stojak do kamery! Stojak do kamery. Cicho, bo ci odłączę przewody.
Haha, ja, ja jestem człowiek.
Cicho bądź stojaku do kamery. Bo dobra, yy, koniec cięcia. I yy, co by pokazać?
No miałeś pokazać escape and...
A, mój escape.
And...
To jest bardziej taki parkurowy.
Nie, ja chcę przejść.
Cicho, stojaku do kamery. Mówiłem ci coś o gadaniu. To powinno być zamknięte. I co?
Witam na mapie The End. Zasady. Nie cheatuj, nie rozwalaj bloków, można rozwalać bloki gliny. Graj na survival. Szybkość. Wysoki skok. I Kacper, masz się, znaczy stoik kamery, masz się tak ścigać, żeby przegonić redstone i jak to ten musisz być szybszy od redstone'a, jak, jak y, musisz dobiegnąć, zanim się zapali latarnia. Więc go, go, go! Stojaku do kamery, go!
Na czym? O, na tym czerwonym?
No.
Łota.
Kliknij start. Kliknij start.
Już poczekaj.
Kliknij
Ale za dużo. Gdzie to jest? Na czym to jest?
na koblu. Musisz być...
Łota!
Wy... Przegrałeś.
Nie.
Ka sto... Stojaku do kamery!
No nie przegrałem, jeszcze się nie świeci.
Świeci się, bo już się... zaświeciło się.
Tak, to jeszcze chcę raz. No, no daj mi jeszcze raz.
Kacper! Kacper! Znaczy stoik do kamery. Trzymaj kamerę. To jest mój odcinek, stojaku do kamery. Zabierz tableta spod mojej głowy. Dobra. Stojak do kamery się wyłączył. Nie filmuj mi twarzy.
Bo...
No bo ci tak każę. Mówiłem coś na temat filmowania. Tutaj jest jeszcze... A, można tak to jeszcze przejść. Ui. I tak przegrałem. No bo się mapa. trzy, dwa, jeden. Ui. Widzisz? Stojek do kamery. Stojek do kamery. I tutaj jest jeszcze mapa survival. Ui. Witam, wejdź po schodach. Ui, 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 ui. Co? Nie. Don, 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 don. A, jeszcze nie mam intro, bo sobie nie chcę, nie chce mi się zrobić. Ale niedługo będzie intro. O, no. Skąd to ja mam? Cięcie! Się robi cięcie.
Naciśnij.
Mm. Koniec cięcia. Witamy po krótkiej przerwie. I tu jest, są zasady.
Znać sobie własne, własne zadanie.
Wyznacz sobie własne zadania.
Jest napisane wyznacz.
Nie umiesz czytać.
Ty nie umiesz.
Po prostu wyznacz. Co, co tam będziemy się... Tutaj mamy miejsca na zasady. Można zrobić własne i mamy tu drzewa. Na tej mapie można sobie ścitować rzeczy potrzebne do zrobienia własnej mapki tutaj. I tam można zrobić wioskę. Kacper, znaczy stojek do kamery. Dlaczego ja jeszcze nie mam Optifine'a i dlaczego mam taką głupią pelerynę?
Sobie taką zrobiłeś.
Eee, mniejsza z tym.
Włącz share, shards. Są shardsy w tym Minecrafcie?
Eee, nie.
Nie ma. Restartuj komputer. Już, Michał, kończ już odcinek, bo już siedem minut.
No i co z tego? B- mój będzie teraz V dziesięć. osiemdziesiąt nawet.
Ja kończę nagrywać.
Nie pozwalam ci, stojaku do kamery. E, nie!
Cześć i na razie.
Głupi stojak do kamery. Przerobię cię na patyki. Zabi-
Ale ja nie mam już siły trzymać kamery.
no to trzymaj ją. Zepsułeś mi i pingwin paka, by był pingwin pak, ale ten stojak, właśnie ten zepsuł mi pingwin paka.
O, przepraszam. To przez zresetowanie.
Ty sam sobie zresetuj mózg!
Musimy znowu zresetować kompa. Mm. Przecież mówię, że tak jest.
Hmm. Próbowałem, ale mi zepsułeś pingwin paka psuja. Teraz będę sobie stojak do kamery, będę cię nazywał psuja. Zabierz tą łapę!
No nie mam już siły, by to trzymać.
Dobra, siema, cześć i na razie. Widzimy się w trzecim odcinku.